Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas, Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupiciela świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święto Trójco Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Ma- Mario,
Módl się za nami.
Święta Boża Rodzicielko,
Módl się za nami.
Święta Panno nad Pannami,
Módl się za nami.
Matko Chrystusowa,
Módl się za nami.
Matko Kościoła,
Módl się za nami.
Matko Łaski Bożej,
Módl się za nami.
Matko Nieskalana,
Módl się za nami.
Matko Najczystsza, Matko Dziewica,
Módl się za nami. Módl się za nami.
Matko Nienaruszona,
Módl się za nami.
Matko Najmilsza,
Módl się za nami.
Matko Przedziwna,
Módl się za nami.
Matko Dobrej Rady,
Módl się za nami.
Matko Stworzyciela,
Módl się za nami.
Matko Zbawiciela,
Módl się za nami.
Panno
Góry, doliny zielone, chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Co i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Ona dzieł boskich korona, nad anioły wywyższona. Choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi. Choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi. Tym strumyki mruczenie, ptaszęta słodkie kwilenie. I co czuje i co żyje, niech z nami sławi Maryję. I co czuje i co żyje, niech z nami sławi Maryję.
Żegnam Cię, o Maryjo, kocham Cię, o Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. O Maryjo, żegnam Cię, o Maryjo, kocham Cię, o Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. O Maryjo, żegnam Cię, o Maryjo, kocham Cię, o Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. Święta Mario, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Ojca.